W krainie Kanaan żył młodzieniec imieniem Józef. Miał siedemnaście lat i jedenastu braci. Józef różnił się od pozostałych, a jego ojciec Jakub darzył go szczególną miłością. Był ulubionym synem Jakuba, urodzonym, gdy ojciec był już w podeszłym wieku, i aby okazać mu swoją miłość, Jakub podarował mu przepiękną szatę. Szata była wielobarwna i lśniła w słońcu. Józef nosił ją z dumą, ale jego bracia wcale nie byli z tego zadowoleni. Bracia Józefa byli zazdrośni, ponieważ ojciec kochał go bardziej niż ich. Nie mogli z nim rozmawiać bez okazywania złości. Pewnego dnia Józef miał dziwny sen. Śniło mu się, że on i jego bracia zbierają na polu snopy zboża. W tym śnie snop Józefa podniósł się, a wszystkie snopy jego braci kłaniały się jego snowi. Kiedy Józef opowiedział ten sen swoim braciom, ich złość jeszcze bardziej wzrosła.
Czyżbyś chciał nad nami panować? Myślisz, że będziemy ci się kłaniać?
Ale Józef miał kolejny sen. Tym razem zobaczył słońce, księżyc i jedenaście gwiazd kłaniających mu się. Opowiedział go swojemu ojcu i braciom, ale jego ojciec był zdziwiony i powiedział.
Co to za sen? Czy ja, twoja matka i twoi bracia będziemy ci się kłaniać?
Choć Jakub był zdziwiony, to jednak rozmyślał o tym śnie. Ale bracia Józefa znienawidzili go jeszcze bardziej. Nie wiedzieli, że te sny odegrają ważną rolę w życiu Józefa. Pewnego dnia Jakub, ojciec Józefa, wysłał go, aby odnalazł swoich braci, którzy paśli owce w odległym miejscu zwanym Sychem.
Szukam moich braci. Czy wiesz może, gdzie są?
Mężczyzna powiedział mu, że jego bracia przenieśli się w miejsce zwane Dotan. Józef podziękował mu i szedł dalej, mając nadzieję, że tam znajdzie swoich braci. Kiedy bracia Józefa zobaczyli go z daleka, zaczęli knuć spisek.
Oto nadchodzi ten śniarz, pozbądźmy się go, wrzućmy go do studni i powiemy ojcu, że rozszarpała go dzika bestia.
Ale Ruben, najstarszy brat, nie chciał skrzywdzić Józefa. Więc Ruben zaproponował, żeby wrzucić Józefa do studni, ale nie robić mu krzywdy. Kiedy Józef podszedł bliżej, bracia rzucili się na niego i zdarli mu z niego jego przepiękną szatę. Wrzucili go do pustej i suchej studni. Potem usiedli, żeby coś zjeść, nie wiedząc, co dalej zrobić. Nagle zobaczyli zbliżającą się karawanę kupców. Kupcy podróżowali do Egiptu, wioząc przyprawy, balsamy i mirrę. Juda, jeden z braci Józefa, wpadł na pomysł.
Po co mamy go tu zostawiać? Sprzedajmy Józefa kupcom.
Pozostali bracia zgodzili się i wyciągnęli Józefa ze studni. Sprzedali go kupcom za dwadzieścia srebrników, a kupcy zabrali Józefa do Egiptu. Ruben wrócił do studni tylko po to, by odkryć, że Józefa już tam nie ma.
Józefa nie ma. Co powiemy ojcu?
Bracia wiedzieli, że muszą ukryć swój czyn, więc wzięli wielobarwną szatę Józefa i zamoczyli ją we krwi kozła. Wysłali szatę do ojca, mając nadzieję, że uwierzy, że dzika bestia zabiła Józefa. Kiedy Jakub zobaczył szatę, od razu pomyślał, że Józef nie żyje. Rozdarł swoje szaty z żalu i założył wór pokutny na znak żałoby.
Zejdę do Szeolu, opłakując mojego syna.
Choć jego synowie próbowali go pocieszyć, Jakub był niepocieszony. Tymczasem Józef został zabrany do Egiptu, gdzie sprzedano go człowiekowi imieniem Potifar. Potifar był potężnym urzędnikiem na dworze faraona i mieszkał w wielkim domu w Egipcie. Podróż Józefa dopiero się rozpoczynała i choć był daleko od domu, Bóg miał dla niego plan. Co się stanie z Józefem? Czy jego sny się spełnią? Czas pokaże, ale historia Józefa była daleka od zakończenia. Czekało go wiele prób, ale Bóg, Jahwe, Bóg jego ojców, będzie z nim na każdym kroku.